Najczęściej słyszanym głosem łabędzia niemego jest pulsujący szum skrzydeł lecących ptaków. I choć nie jest wydawany za pomocą krtani, spełnia rolę głosu kontaktowego. Ptak ten potrafi też wydawać dźwięki tradycyjnym sposobem. Jednak czyni to bardzo rzadko. Stąd wzięła się nawet nazwa łabędź niemy. Wbrew niej łabędzie te nie są całkowicie nieme i odzywają się właściwie cały rok najintensywniej w okresie zimy i wiosny, gdy zawiązują się nowe pary. Dominujące w statkach samce wydają wówczas gwałtowne chrząknięcia. Dźwięk ten spełnia rolę głosu terytorialnego. Gdy do statka próbuje dołączyć konkurencyjny samiec, ptaki wydają parskliwe nosowe pomruki. Zagrożenia łabędź syczy niczym wąż i przyjmuje groźną postawę. Do takiego ptaka lepiej się nie zbliżać, zwłaszcza jeśli broni on piskląt. Zdesperowany kąsa może również uderzyć skrzydłami.